Od początku lat 90. ubiegłego wieku co jakiś czas jesteśmy raczeni informacjami o kolejnych japońskich rybakach, którzy donoszą o obserwacjach wielkich, humanoidalnych istot morskich. Nazywają je oni Ningen i widywane są zwłaszcza w lodowatych wodach w okolicy Antarktydy. Nazwa tej osobliwej istoty wynika w dużej mierze z jej humanoidalnej połowy. W związku z tym japońscy żeglarze, będący jedynymi bezpośrednimi świadkami obserwacji tego stworzenia, okrzyknęli go mianem Ningen, co po japońsku oznacza człowiek. Zdaniem świadków tych obserwacji istoty te mają biały kolor skóry i mierzą około 30 metrów długości. Z większości przekazów wynika, że posiadają również wielorybi ogon, a także humanoidalną górną część ciała, z czymś, co może uchodzić za kończyny lub nietypowe płetwy. Pogłoski o istnieniu tajemniczych humanoidów pojawiły się po raz pierwszy w japońskiej przestrzeni publicznej. Ale oczywiście, jak to zwykle bywa, legenda szybko przekroczyła granice Japonii. Jednym z rzekomych dowodów wskazujących na to, że Ningen rzeczywiście istnieje bądź istnieją, jest ujęcie z Google Earth, które wypatrzono już w 2007 roku. Rzeczywiście widać tam kształt, który wygląda jak stworzenie z opisów. Pasuje też miejsce obserwacji, czyli okolice Antarktydy. Jak nie trudno jest jednak się domyślić, taki dowód zdecydowanie nie wystarczy. Wersji na temat Ningenów jest bardzo wiele. Jedni wierzą, że to mityczne istoty zamieszkujące morskie głębiny. Być może nawet tworzą one jakieś społeczności. Oczywiście sceptycy zwracają uwagę, że mogą to być wieloryby, które przyjmują kształt Ningenów w wyobraźni ludzi morza. Z drugiej jednak strony morskie głębiny są mniej zbadane niż bliski nam kosmos, więc nikt nie da głowy, że nie ma tam jeszcze takich dziwnych istot, o których ludzkość nie słyszała do początków XXI wieku. Jaka jest więc prawda? No cóż, myślę, że niezależnie od tego, co tak naprawdę widzieli japońscy żeglarze, koronny dowód na istnienie Ningenów, czyli obserwacja z Google Earth, jest bez wątpienia skupiskiem piany i niczym innym. Dopisywanie do tego konotacji z dziwnymi humanoidalnymi wielorybami brzmi o wiele ciekawiej, ale przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. Mimo iż ich wymiary i kształt rzeczywiście przypominają zeznania japońskich żeglarzy, należy spojrzeć prawdzie w oczy. Co do domniemanych obserwacji Ningenów zgłaszanych przez żeglarzy lub domniemanych nagrań z ich udziałem, myślę, że zdanie na ten temat powinniście wyrobić sobie sami.